One morning I just ran away.
Pewnego ranka po prostu uciekłam.
Not just, Clary.
Nie po prostu.
What set you off?
Z jakiego powodu?
You started at what time?
O jakiej porze?
Early, it's still dark.
Bardzo wcześnie.
Then something woke you, didn't it?
A więc coś cię zbudziło.
Was it a dream?
Zły sen?
What was it?
Co to było?
I heard a strange noise.
Usłyszałam coś dziwnego.
What was it?
Co to było?
It was
To był krzyk.
screaming. Some kind of scream, like a child.
Przypominający płacz dziecka.
What did you do?
Co zrobiłaś?
I went downstairs, outside.
Zeszłam na dół. Wyszłam na zewnątrz.
I crept up into the barn.
Zakradłam się do stajni.
I was so scared to look inside.
Bardzo bałam się tam zajrzeć, ale musiałam.
And what did you see, Clary?
I co tam zobaczyłaś?
What did you see?
Lamb.
Owce. To one ryczały.
They were screaming.
They were slaughtering the spring lamb.
Wiosenne owieczki szły na rzeź.
They were screaming.
Ryczały.
And you ran away?
Wtedy uciekłaś?
No.
Nie.
First I tried to free them.
Najpierw usiłowałam je uwolnić.
I opened the gate to their pen, but they wouldn't run.
Otworzyłam zagrodę, ale one nie uciekały, tylko stały kompletnie ogłupiałe.
They just stood confused. They wouldn't run.
But you could, and you did, didn't you?
Ale ty mogłaś uciec, więc uciekłaś.
Yes. I took one lamb and I ran away as fast as
Tak. Zabrałam jedną owieczkę i uciekłam.
Where were you going, Clary?
Dokąd?
I don't know. I didn't have any food, any water.
Nie wiem. Nie miałam nic do jedzenia, nic do picia. Było okropnie zimno.
I thought,
Pomyślałam, że uda mi się ocalić choć jedną owcę.
I thought if I could save just one. He was so heavy.
Była jednak strasznie ciężka.
So I didn't get more than the sheriff's
Przebiegłam kilka mil, a potem szeryf dogonił mnie samochodem.
rancher was so angry he sent me to
Właściciel rancza był tak wściekły, że wysłał mnie do sierocińca w Bozeman.
I never saw a rancher.
Nigdy nie wróciłam na to rancho.
What became of your lamb, Clary?
Co się stało z twoją owieczką?
They killed him.
Zabił ją.
You still wake up sometimes, don't you?
Wciąż budzisz się w ciemności, prawda?
Wake up in the dark.
Budzisz się i słyszysz ryk owiec.
Hear the screaming of the lamb.
Yes.
Tak.
And you think if you saved poor Catherine, you could make them stop, don't you?
I myślisz, że koszmar minie, jeśli uda ci się uratować biedną Catherine.
You think if Catherine lives, you won't wake up in the dark ever again to that awful screaming of the lamb.
Że nie będziesz budzić się w ciemności, słysząc przeraźliwy ryk zarzynanych owiec.
I don't know.
Nie wiem.
I don't know.
Thank you.
Dziękuję ci.